Dwie ważne prawdy, które wypływają z dzisiejszego spotkania zmartwychwstałego z uczniami, z apostołami. Pierwsza ważna sprawa, i to już jest na początku tej Ewangelii dzisiejszej, uczniowie opowiadali, co ich spotkało w drodze i jak poznali Jezusa przy łamaniu chleba. I można najkrócej powiedzieć, że największe kłamstwo, które krąży w takiej mentalności publicznej, to to, że wiara jest sprawą prywatną. To jest kłamstwo. Znaczy można tak uważać, nikt nikomu nie broni. Natomiast nie jest to duch Ewangelii. Nie jest to ani duch dobrej nowiny, ani nie jest to duch Jezusa Chrystusa. Jedynie co można to nazwać duchem świata lub nawet działaniem złego ducha. Dlatego, że nie ma chrześcijaństwa, które nie byłoby na zewnątrz. Nie ma takiej opcji. Dlatego, że dobra nowina jest dla. Zresztą Jezus mówi dzisiaj odpuszczenie i nawrócenie, odpuszczenie grzechów i nawrócenie wszystkim narodom. Więc to jest pierwsza bardzo ważna prawda. Więc jeżeli ktoś myśli, że ma zostać ze swoim doświadczeniem spotkania z Jezusem Chrystusem tylko dla siebie, to nigdy nie będzie prawdziwie uczniem Jezusa. Więc nawet jeżeli będzie człowiekiem, będzie się deklarował jako wierzący, to na pewno nie będzie mógł się do końca nazwać chrześcijaninem. Wielu ludzi wierzy w Boga w tym świecie, może nawet większość, ale uczniów Jezusa wcale nie jest tak dużo. Dopiero ci, którzy głoszą o swoim doświadczeniu i swoim uzdrowieniu przez Jezusa, oni są prawdziwie uczniami. I nie ma znaczenia, jaka jest ich kondycja moralna. Czy są odważni, czy tchórzliwi, czy są jacyś zalęknieni, czy odważni. Nie ma znaczenia. I druga ważna prawda, w sercu, w centrum tej wspólnoty wierzących, czyli w centrum Kościoła jest Jezus Chrystus zmartwychwstały. Kościół zawsze jest i będzie własnością Jezusa Chrystusa, jedynie. I to jest kolejne kłamstwo, które można usłyszeć, że Kościół należy do papieża, że Kościół należy do biskupów, że należy do księży, może nawet do wierzących. Nie. Jedynym Panem, jedynym królującym, jedynym Zbawicielem jest Jezus Chrystus. I jeżeli ja mam wątpliwości, jaki Kościół jest, to jedynie mogę jako uczeń Jezusa przyjść do Niego i zapytać się Go, dlaczego taki jest, albo niech On mnie poprowadzi, żeby mi objawił tajemnicę Kościoła, swojej oblubienicy. Więc Kościół jest jedynie Jezusa Chrystusa. To On jest w centrum wspólnoty uczniów. Nie ma innego Kościoła. Jeżeli ktoś ma w swojej głowie, w swoim sercu, gdziekolwiek, w swoim człowieczeństwie inny obraz, no to to nie jest obraz prawdziwy.
Więc dwie rzeczywistości bardzo ważne dla wiary. Pierwsze, wy jesteście świadkami tego, mówi dzisiaj Chrystus, czyli do każdego z nas. Czyli jeżeli jesteś w tej świątyni, to po to, żeby za chwilę wyjść i powiedzieć światu, jak Jezus twoje życie przemienia. No chyba że nie masz takiego doświadczenia, no to wtedy bieda. No bo o czym mówić? No wtedy trzeba zamilknąć rzeczywiście. I druga sprawa, to kim jesteśmy tutaj, to jest dzieło Jezusa. To nie jest ludzkie. To nie jest jakiś pomysł. Czyli na zasadzie, no coś w życiu trzeba robić, to może będę religijny, pobożny, a przy okazji Jezusa sobie dokleję do tej pobożności. Nie. W centrum jest zawsze Chrystus. To my jako uczniowie, i dlatego ołtarz tu jest w centrum, my jako uczniowie patrzymy nasz wzrok po to, żeby go rozpoznać, kiedy kapłan będzie wznosił biały chleb i kielich z winem, po to, żeby go rozpoznać. I wielu być może nawet w tej wspólnocie będzie miało oczy na uwięzi i nie zobaczy. I wyjdzie i powie, a coś tam gadali. I poszedłem do domu. No, tak może być. Natomiast nie jest to, po to my tu jesteśmy, żeby On uwalniał nasze oczy, nasze serce, nasz umysł, żeby je uzdrawiał. Powstańcie.